A więc w drogę! Rozkurwić Kapuczino!
Dobra, jedziemy, panowie. Kasa na pewno dołączyła do Kapuczina.
Jak on mógł mnie postrzelić? Jak? Czemu? Czemu mnie?
Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że teraz Kasztan dołączył do Kapuczina. Wydaje mi się, że jest z nim też Eddie. Mam takie przeczucie.
Nawet Eddie kurwa w to wciągnął, ja pierdolę.
A więc wojna. Potrzebna nam klamy. Ma ktoś ogarnąć?
Mamy dwie obecnie.
Dobra, ja ogarnę kolejną, poczekajcie. Macie jakieś kontakty?
Ja mógłbym kupić, ale potrzebuję pieniędzy na to.
Ile?
11 400.
Dobrze, dam ci.
Ale normalnie u źródełka kupisz czy co? To może podejdziemy pod twoją chatę, księdzu. Może od razu się podzielimy kasą.
Nie ma na to czasu na razie.
Dobra. A czemu teraz nie jest czas na rozdanie kasy? Danki zasłuży na swoją dolę. Ja również. Powinienem otrzymać dolę małpy. Uważać tylko, żeby psy nigdzie nie stały. Jest to poszukiwane.
Duncan, twoja dola. Bo jeszcze małpie musiałem dać.
Czekajcie. Ile mu dałeś?
Proszę bardzo.
George, ty potrzebujesz...
Daj mi 20 jeszcze.
George, potrzebujesz broni?
20 mu dałem.
Daj mi jeszcze 25.
Ale ja już nie mam, jeszcze małpie musiałem dać.
Jak ile mu dałeś niby?
No cały hajs dałem, kurwa, ten co z kibla, no to dałem małpie i teraz Duncanowi.
A ile mu teraz Duncanowi dałeś?
Duncanowi 20, małpie 20. Było 40 tysięcy w kiblu.
Duncan powiedział, że nie będzie brał kasy. Chyba chcesz mnie oszukać, księdzu.
Nie, no małpie, no to zadzwoń do małpy.
Mama powiedział, że nigdy pieniędzy nie bierze.
Chodź, dziękuję wam.
Proszę bardzo.
Wydaje mi się, że wziąłeś to na siebie, księdzu, ale już nieważne.
Zadzwoń do małpy, nie kłamię. Serio, zadzwoń do małpy.
Chodź. Mama poszedł spać.
No to zadzwonisz do niego później. Powiedział, że chce też za napad, bo się poświęcił.
Nie, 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 nie. Mapa by się poświęcił za nic, to darmo. Znam małpę, znam go dłużej niż ty, księdzu.
No dobrze.
Miałem te ubrania z imprezy.
Przyznasz mi rację.
Przyznam, że znasz go dłużej, ale nie przyznam, że nie chciał pieniędzy, bo chciał.
Nie chciał pieniędzy. Jestem pewny, że nie chciał pieniędzy.
Dobra, ile chcesz?
Chcę jeszcze 15.
Nie ma mowy, ja potrzebuję na klamę.
Ja dałem klamę Duncanowi. Zapłaciłem za klamę Duncana.
Ale ty masz moją broń.
Kup młodemu broń.
Ale teraz ci płacę, ej.
Kup młodemu broń, jesteśmy kwita.
Ty. Płacę ze swoich teraz, bo małpa też chciał pieniądze.
Słuchaj. Kup młodemu klamę i będziemy kwita.
Ale ja płacę teraz ze swoich pieniędzy.
Ale oszukuj, ja zapłaciłem ze swoich za klamę Dunkina. Przyznasz to, Dunkin, dałem ci klamę.
No dobra.
Tak.
Właśnie, więc kup klamę młodemu i będziemy kwita. Już resztę mnie nie obchodzi.
Dobra, dam mu 30 za wszystko i chuj. O.
Dobra, tak, kupisz mu tą klameczkę?
Ja kupię, tu kupię.
Najwyżej ci połowę oddam z tego, jak się okaże, że małpa ma te pieniądze. I słuchajcie, ruszamy na podbój tego kapucina. Postrzelił cię tak. Jak wyglądało w ogóle to podstrzelenie, księdzu?
Zobaczyłem jego auto, słuchaj. Zobaczyłem jego auto.
No.
Jechałem za nim.
Czerwone.
Tak, czerwone auto, jechałem za nim.
Jak wyglądało? Takie ogniste?
Rozkurwił się. Rozkurwił się, po czym zaczął do mnie celować. Po czym gdzieś uciekł.
Cię postrzelił?
Tak, ja wchodzę nagle do jego auta, bo zostawił to auto. Nagle patrzę, wyłania się z krzaków i zaczyna do mnie pruć. Pojebane, pojebane.
Dlatego zróbmy to, co potrzeba. Znajdźmy go i postrzelmy. Niech wie, co to jest prawdziwa kula w ciele.
Let's go catch this fucker.
Dobra, najpierw ogarnijmy tylko klamę jeszcze młodemu i będziemy we czterech jeździć.
Co?
Jak coś mam się fury.
Ubiorę klub dookoła, nie mów George'owi, nie mów nikomu, okej?
Dobra.
Zadzwoń do Dunkina, kurwa, on chyba auto zajebał. Pojechał gdzieś.
Ja nie mogę. Kurde, gdzie jest Kapuczino? Gdzie jest kurde Dunkin? Dzwonimy do niego, szybko! Gdzie byłeś?
Czemu ci nie <laughs> Tak.
Dunkin, co ty kombinujesz?
Nic nie kombinuję, spokojnie dzwonił do mnie przed tym.
No kurwa działam. Tak, no.
O, też tutaj szybko jechał obok. Panowie, on tak naprawdę może być teraz w innej furze. Nie wiadomo.
George, mam wrażenie, że za bardzo, za bardzo się boisz. Obawiasz się Kapuczino. Boisz się, że cię zabije.
Wydaje mi się, że on się trochę nas obawia. Poczuł respekt. Że zobaczył tak wielką ekipę.
Zajadę jeszcze może po maskę. Przydałaby się.
Ała! Ała, strzela do mnie, strzela! Strzela, skurwysyn, strzela!
Co jest, kurwa?
Dojeżdżamy go, dojeżdżamy go!
Kto to był?
Jedź, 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 jedź!
Wsiadajcie, kurwa, panowie, wsiadaj! Jebany, kurwa!
Maski, maski, maski! Uciekaj, uciekaj, bo nas zawiną!
Schowałem się!
Uciekaj, kurwa, George!
Rozjebali mi opony! Rozjebali nam opony!
Pierdalamy stąd!
Kurwa, nie ukryjemy się tutaj.
Kapuczino podjechał i w ogóle to nie było jego auto.
Nic nie jest, George? Nic nie jest, George?
Tak, nic mi nie jest, na szczęście mnie nie postrzelił. Nie trafił, ale próbował. Ja nie mogę.
Pierdolony Kapuczino! Dorwiemy go!
Trzeba go dorwać. Najgorsze jest to, że nie jeździ tym swoim autem. Podjechał teraz tym razem innym.
Jakie to było? George, poszukaj Dunkina.
Chodźmy stąd, tu nie jest bezpiecznie.
Słuchajcie, panowie. Wydaje mi się, że taki może być agentem specjalnym, który daje informacje Loganowi. Bardzo dziwnie się oddala często. Jest bardzo podejrzany.
Duncan znika, kurwa, raz na jakiś czas.
Kurwa, nie wierzę w to. Czy my masz rację? Kurwa, masz rację, masz rację, masz rację. Że o tym nie pomyślałem, masz rację. Powiedziałeś mu, gdzie jesteśmy?
Powiedziałem mu, że jesteśmy w okolicy sklepu z maskami. Wydaje mi się, że Duncan nas oszukuje.
Spierdalamy stąd. Tędy, tędy.
Dobrze.
Musisz myśleć taktycznie, to jest kurwa wojna.
Weźmy Duncana do ściany.
Proszę, zgładź mnie. Jeśli coś, kurwa.
Już.
Zgładź mnie, proszę.
Przysięgasz, Duncan, że nie działasz na boku, kurwa, z Loganem? Nie informowałeś go, gdzie jesteśmy?
Przysięgam. Nie. Przysięgam.
Przysięgasz?
Przysięgam.
Ale czy na pewno?
Tak.
A skąd wiedział, że jesteśmy akurat przy sklepie z maskami?
A skąd miałem wiedzieć?
Ktoś...
Chcesz zobaczyć mój telefon? Chcesz zobaczyć wszystko?
Dobra, poczekajcie, bo ktoś tu podjechał. Ufam ci. Chodźcie, chodźcie tędy.
Czy coś tam mrugało?
Tu? A ta fura?
Ta, rozdzielmy się na dwie. Daj mi prowadzić, daj mi prowadzić.
A czekaj, ktoś dzwoni do mnie. Kasztan mnie dzwoni. Co jest?
O.
A co tam teraz pytasz? Zrobiłeś mnie w chuja. Wiem, że działasz z Loganem na boku.
Zamknięta jest.
Powiedziałeś mu, gdzie jesteśmy, na razie.
Kto?
Kasztan działa z Loganem, czekaj. Au! Ała!
Wstawaj, wstawaj, George, kurwa, wstawaj.
O kurwa, spierdalamy stąd, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Kurwa! Co jest?
Wsiadaj.
To my z powrotem. Nie pierdolę, spierdolam, co ty odpierdalasz, Duncan?
Wsiadaj.
Pierdolę stąd! Już myślałem, że to znowu Logan! Że to był Cappuccino!
Dobra, słuchaj, zrobimy teraz tak. Jedna osoba wychodzi, szybko kupuje i wsiada do auta. Musimy być uważni. Czujni. To przede wszystkim.
A ja wysiadam, ja wysiadam. Można obserwować, można obserwować.
Dobra, obstawiam wejście. Szybko. Załatwiamy wytrychy.
Będę czekał tam, gdzie się widzieliśmy ostatnio. Na parkingu takim auto mam już.
Dobra.
Dobra, dobra, ukradnę może tą białą furę.
Poczekaj, bo tu niektóre są sportowe, takie fajne.
Tylko nie idź pod prąd, bo jak policja nas zobaczy, a jestem poszukiwana. Tylko musi być czteroosobowa.
Idealna. Robimy to.
To jest dwuosobowa, to jest dwuosobowa.
Siema. Dajesz to pierdoloną furę! Raz!
Ma co się stresować.
Stresuję się. Strzelając do przyjaciela. Przepraszam. Byłego przyjaciela.
Byłego przyjaciela. Przyjaciel nie strzela do swoich bliskich. I nie kosuje ich.
A gdzie jest Duncan?
Gdzie jest taki? Znowu gdzieś znika!
Nie mam pojęcia, kurwa, znowu go nie ma.
Dobra.
A gdzie ty jesteś?
Nie, teraz to już nie wierzę.
Cały czas czekam pod jego domem.
Pod jakim domem?
Może potem cappuccino.
Pod jakim domem? Duncan? Duncan? Rozłączył się skurwysyn, głupio mu się... Nie. Duncan na pewno chce nas zdradzić.
Tak, wydaje mi się, że on podaje informację cappuccinowi.
Spokojnie. Zachowuj spokój.
Z tego co wiem, ja nie mieszka tutaj. To również nocował u niego ostatnio cappuccino.
Duncan mówi, że czeka pod jakimś domem. Jaki to był?
Pod jakim domem?
Może dom Kapuczino?
Tutaj chyba mieszka.
Tu mieszka cappuccino.
Patrz, jest ktoś.
To on!
Jest?
To cappuccino! Rozpierdalać opony! Rozpierdalajcie mu opony, to jest cappuccino!
Dobra.
O!
Goń go, goń go, kurwa.
Nie, nie, ty nie strzelaj, ty nie strzelaj.
Ja będę gonił! Wystrzelajcie, wystrzelajcie! To jest jakiś gość z dziewczyną.
Ej, to nie Kapuczino.
To kurwa nie cappuccino.
Ja pierdolę, spierdalajmy stąd.
Ja pierdolę.
George, nie możesz dawać takich informacji.
To czemu spierdalali, czemu spierdalali? Kurwa, kręcił się obok domu, myślałem, że...
Bo do nich strzelaliśmy.
Nie, nie zaczęliśmy strzelać. Myślałem, że to kurwa cappuccino.
Ja pierdolę, jest paranoja, kurwa, wszędzie go widzimy.
No panowie, ale naprawdę myślałem, że to cappuccino. Nawet Duncan mi powiedział, że jakiś samym suwie ktoś jest.
Zgaś światło to po pierwsze, jak jeździsz.
Dobra.
Po drugie, nie możemy kurwa strzelać do obcych ludzi.
To nie był kurwa cappuccino.
To nie był Kapuczino.
Gdzie jesteś? Ty jesteś kurwa gdzieś blisko i jesteś z cappuccino. Czemu jesteś z cappuccino, Duncan?
Tutaj wejdę z tej strony.
Nie. Nagle znikasz już trzeci raz. Nie mogę ci ufać, Duncan. Na razie. Już nie wiem komu ufać, to jest jakaś paranoja pierdolona. Panowie.
Nie no, ja się zaraz popłaczę.
Już nie wiem co robić, naprawdę.
Pierdolę, spokojnie, panowie. No nie wiem, nie wiem, kurwa, nie wiem, on może być wszędzie.
Jedź po całym mieście, jedź po całym mieście, dorwiemy skurwysyna.
Mało lat będziesz kierował?
Jasne, jasne.
Ja chcę być bliżej. Jeśli będziemy widzieć cappuccino, ja chcę go zastrzelić. Nie chcę was w to mieszać. Siądę z tyłu. O, słuchajcie. Wydaje mi się, że to jest jego plan. Po kolei. Po kolei każdego z nas jakby odłączyć od ekipy.
Spokojnie, ja przy tobie będę, zawsze.
Obić wszystko. George, może ty znasz jakieś miejsce, gdzie Logan lubił się spotykać? Jakieś miejsce dobre do spotkań. No.
Tequila.
Tequila, tequila bar.
A jest coś?
Sprzedawał tam narkotyki. Bardzo często go tam widziałem.
Właśnie nie sprawdziliśmy najważniejszej rzeczy, kurwa, jego
No spoko.
W tamtym
dzielnicy do dealowania.
miejscu dostałem od niego kosa.
W którym?
Pojedźmy tam.
Jedźmy tam, jedźmy tam.
Podejrzana.
Ej, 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 ej.
Ej,
To jest fura kasztana, to jest
Jedź za nim, jedź za tą kurwą.
jedź za nim!
fura kasztana.
Jedź za nim!
Jedź za nim, nie możesz go zgubić.
Kasztan działa z Loganem! Kasztan działa z Loganem!
Jedzie na tequilę, tak jak mówiłeś. O, wszystko się łączy. Uwaga, panowie. Bądźcie gotowi.
Pistoletem w dłoń, pistoletem w dłoń. Musisz go jakoś zatrzymać, wyprzedzić. Strzela do nas, strzelamy do niego.
Ta, strzela. Poszedł!
Ładujemy, ładujemy, zapierdalaj za nim. Zapierdalaj, kurwa, kapuczino dostanie w łeb!
Szybsze auto, szybsze auto ma!
Kapuczino dostanie, kurwa, w łeb! To jest egzekucja! Goj, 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 goj!
Jedziemy z nim.
Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj, dawaj, ma przebitą oponę.
Ma za szybkie auto, za szybkie auto ma!
Pierdolisz, jedziesz, kurwa.
Jadę, kurwa, gaz do dechy!
Dawaj, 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 spokojnie, spokojnie.
Następnym razem krzycz, bo nie wiedziałem, czy to ty strzelałeś.
Gdzie pojechał, gdzie pojechał?
Prosto, kurwa, prosto. No, prosto, jedź, prosto, prosto, prosto jedź.
Prosto do góry!
Jedź, kurwa, jedź! Prosto!
Jadę, jadę, kurwa, jadę!
Młody kurwa, zapierdalasz! Skupiłeś go!
Mamy go, mamy go!
Jedź, jedź.
Spierdalaj.
Spierdalamy stąd.
Nienawidzę cię, kasztan!
Co wy robicie?
Nienawidzę cię!
Co wy robicie? Przecież tu nikogo nie ma!
Kraszan, ty! Czego to zrobiłeś?
Ej, przecież nie byłem żadnym kapucinem!
Bierz go do auta, bierz go do auta, wsadź go do auta, szybko.
Weźcie mnie do szpitala, ej! O co wam chodzi?
Kurwa, kraszan, ty, mój przyjaciel, ja pierdolę!
Ale co wy robicie?
Ty, kurwa!
Nie, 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 nie.
Wy się czegoś naćpali.
Nie, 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 ja już wiem, jak było.
Jak było?
Widziałeś ten telefon?
Wiem, jak było,
O czym ty mówisz?
Widziałeś ten telefon?
kurwa, wiem, jak było. Wiem, jak kurwa było.
O czym ty mówisz?
Wypuściłeś kurwa kapucina gdzieś po drodze, jak się zgubiliśmy. Nie, nie, nie gadaj kurwa kasztan.
Co?
Wiem, jak było.
No co ty, ty jesteś nienormalny.
Nie jestem idiotą, kurwa, kasztan.
Gdzie go wypuściłem?
Zatrzymaj się tutaj.
Jesteś nienormalny, człowieku.
Ja jeszcze bezpieczniejsze miejsce muszę znaleźć.
Wypuścił go gdzieś na 100%. Kto pierwszy wypuścił ogień?
No gdzie, jak cały czas za mną jechaliście? Wy do mnie strzelaliście.
Kto pierwszy strzelił?
Strzelaliście do mnie, co wy robicie?
Księdzu, kto pierwszy strzelił? Ty czy on?
On, ja pierwszy nie strzelałem.
On.
Przecież ja nie strzelałem.